Cześć, siemanko, w dzisiejszym filmiku pokażę wam, co to jest F dwa L intuicyjny i mniej więcej pokażę, jak to się robi. E, może nie będzie to taki tutorial, ale tak ogólnie o, o F dwa L-u właśnie intuicyjnym. Ale zanim to, to pomieszam kostkę. Kiedy kostkę mamy pomieszaną, zacznijmy od tego, że czym jest F dwa L. F dwa L jest to w metodzie Fridrich drugi etap układania kostki, który jest bardzo ważny, ponieważ w tym czasie robimy całą drugą warstwę. Przykładowo robimy krzyż, tak, tak to wygląda, robimy krzyż jakiś tam, mamy krzyż i teraz moglibyśmy wstawiać te pojedyncze rogi, ale szybciej będzie jak, jak będziemy od razu łączyć je z krawędziami. I F dwa L polega na tym, że taki na przykład tutaj jest róg, on powinien być z tą krawędzią, trzeba go dobrze obrócić. E, tutaj widzimy, że już jest zrobiony tak zwany slot. To jest slot, właśnie taka, taki róg połączony z taką krawędzią i później wystarczy go po prostu umieścić w odpowiednim miejscu. Dzięki temu po zrobieniu czterech slotów ułożymy całą drugą warstwę kostki. Jest to o tyle ważne, że dzięki temu ułożymy kostkę po prostu szybciej. I F dwa L, e, tutaj właśnie pokazuję, jak ja robię F dwa L, ja robię właśnie intuicyjnego. F dwa L ogólnie dzieli się na dwie, na jakby dwa rodzaje F dwa L, mm, czyli intuicyjny i, algorytm, i algorytmowy. I tutaj bardzo ważna rzecz. E, jeżeli jesteście początkującymi, zacznijcie najpierw od F dwa L-a intuicyjnego właśnie, ponieważ on z czasem, z treningiem przekształci się właśnie w F dwa L-a algorytmowego. Czyli yy, i teraz dobra, inaczej. Algorytmowy. Jak macie ileś tam tych wzorów do Friedricha, to macie chyba z pięćdziesiąt na macie chyba z pięćdziesiąt algorytmów na F dwa L-a tego standardowego, właśnie algorytmowego. E, e, z czego po prostu, jeżeli chcecie od razu robić to, to po prostu siedzicie, uczycie się tych algorytmów każdego po kolei, no i układacie. Intuicyjny sprowadza się do takich własnych właśnie intuicji, do własnych założeń, do tego, co już mniej więcej ogarniamy kostkę. Jeżeli mniej więcej już ogarniacie kostkę, coś tam, coś tam, no to oczywiście możecie się zabrać za intuicyjnego. Jeszcze raz pomieszam.
Znów robimy krzyż. No, mamy krzyż, jakiś tam kompletnie z dupy. I chcemy zrobić F dwa L. Pierwsze musimy tak oglądać kostkę, gdzie mniej więcej tutaj coś się znajduje i musimy po prostu szukać. Patrzcie, tutaj na, i na przykład tutaj jest róg biało-zielono-pomarańczowy. No i po prostu wiemy, że biały musi być na dole, bo tu jest krzyż biały i potrzebuję znaleźć y, pomarańczowo-zielony y, krawędź. Ta krawędź znajduje się z tej strony. Czyli wystarczy obrócić, ale niestety nie jest dobrze obrócona. I w tym przypadku wystarczy sexy move. Coś takiego. I można go wsadzać już tutaj. Proszę bardzo. Dalej, tutaj na przykład mamy kolejny róg. Tutaj mamy krawędź. No to możemy zrobić na przykład tak. Tutaj możemy tak. I, i teraz wystarczy tylko znowu sexy move'em wsadzić ten róg tutaj. Teraz. No i tak naprawdę teraz mamy kolejny bardzo prostą sytuację na taki algorytm, czyli tutaj mamy róg, który możemy włożyć od razu tutaj i tutaj mamy od razu krawędź. Tutaj wystarczy zrobić trzy ruchy, tak tylko i wyłącznie trzy ruchy. Raz, dwa, trzy. Tak. I teraz tutaj mamy właśnie kolejny róg i tutaj mamy kolejną krawędź. Czyli wsadzamy to tutaj, później podjeżdżamy tym, tak, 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 tak i tak. No i dzięki temu mamy ułożoną drugą całą warstwę. Przede wszystkim F dwa L trzeba się uczyć, ponieważ od niego bardzo często zależy szybkość ułożenia, ponieważ no, im dłużej się wiedzie, no to wiadomo, że tym dłużej będziemy układać i tym gorszy będziecie mieli czas na zawodach. I dlatego nie jest to fajne. Przede wszystkim musicie ogarniać właśnie takie rzeczy podstawowe, jak kostka chodzi, gdzie się mogą znajdować elementy. No i takie naprawdę proste algorytmy, takie jak właśnie Sexy Move, który teraz pokazuję. Hmm. Coś takiego.
No, ogólnie. I tutaj też chciałem powiedzieć, że próbując robić właśnie swoją własną drogą F dwa L-a, próbujecie też mniej więcej ogarniać algorytmy, ponieważ część algorytmów możecie spróbować robić sami, ponieważ są one proste i mniej więcej jak próbujecie, to mniej więcej będą one wytłumaczone tak, jak są na przykład, nie wiem, na jakichś kartkach, <laughs> na internetowych. Ja sam jak miałem jakieś zamówienia ze strefy kostek, to miałem takie duże kartki, w których były rozpisane algorytmy, ewentualnie te algorytmy możecie oczywiście znaleźć też w internecie, powinny być dość proste do znalezienia odnośnie właśnie tego, czy to F dwa L-a, czy to, czy to Crossa, czy to O L L-a, czy P L L-a. Hmm. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. A, i po prostu właśnie jeżeli będziecie robili statystyczny progres, no to ten F dwa L, ten yy, yy, właśnie intuicyjny przemieni się po jakimś czasie takiego stricte F dwa L-a mm, algorytmowego. I tyle. Myślę, że jak już mniej więcej umiecie układać kostkę. Kurwa, zrobił mi się pop. Dobra. Hmm. Jak mniej więcej umiecie układać kostkę, no to mniej więcej powinniście ogarnąć, jak to co gdzie jest. Jak to wszystko działa na kostce, ogólnie mechanizmy. No to mniej więcej e, powinniście zrobić. I tutaj też e, taka rzecz, o której chciałem powiedzieć. Nie musicie tego układać jakby cały czas na czas, szukając tych algorytmów, się uczyć, tylko po prostu na pół godzinki, godzinkę wziąć sobie kosteczkę do ręki i dać fanu, e, poćwiczyć, popróbować. Ogólnie po prostu patrzeć się na kostkę, oglądać wszystkie ścianki, gdzie mniej więcej co możecie zrobić, żeby powstały właśnie mm, zlot, sloty. Dobra, to to by było chyba na tyle. E, subskrybujcie po więcej. Dzięki za oglądanie. Peace out.